Siemanko, witam was w drugim odcinku, w którym będę pokazywał i oceniał wasze rowery. Dostałem od was mnóstwo zgłoszeń, za co bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że ten odcinek również wam się spodoba. No i oczywiście pełen spis części znajdziecie w opisie. Na sam początek lecimy z rowerem od Mateusza, którego pozdrawiam. Jego rower to Spec Stumpjumper Expert w wersji karbonowej, którego cena to dwadzieścia cztery tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Miałem okazję sam się na nim przejechać, kiedy spotkaliśmy się we Wrocławiu i jest to naprawdę bardzo fajny rower. Z przodu znajdziemy w nim RockShoxa Pike'a R C ze skokiem sto pięćdziesiąt milimetrów i damper Rockshox R T trzy ze skokiem sto czterdzieści milimetrów. Mateusz bardzo często wyjeżdża nim w góry, na przykład w góry Sowie. Pozostałe części w opisie, ale największym bajerem w tym rowerze jest możliwość dostania się do wnętrza ramy. Udało mi się to nagrać, kiedy spotkaliśmy się we Wrocławiu, dlatego sami zobaczcie, o co mi chodzi.
Patrz, co tutaj mam. <laughs> Legitymację, yy, pompkę, batoniki, chusteczki i jest jeszcze dużo wolnego miejsca na przykład na dętkę lub różnego typu rzeczy.
Jak dla mnie ocena dziesięć na dziesięć, ponieważ było mnóstwo zdjęć dobrej jakości i możliwość dostania się do wnętrza ramy jest czymś niecodziennym, dlatego uważam, że ocena jest bardzo sprawiedliwa. Kolejny rower jest od Karola. Jego rower to Tius z dwa tysiące czternastego roku. Jest on jego drugim właścicielem i odwiedził z nim Kazurę, ale w planach ma wyjazdy do większych bike parków. Aktualnie z przodu jest Boxer, ale ma zamiar wymienić go na Foxa czterdzieści Elite. Rower taki jak na zdjęciu kosztuje około pięć i pół tysiąca. Dla mnie jest bardzo fajny i zanim kupiłem Speca, myślałem nad zakupem takiego roweru, więc troszeczkę ci zazdroszczę. Oby służył ci jak najdłużej. Ocena osiem i pół na dziesięć. Tym razem znów Mateusz, jego oczko w głowie zostało złożone na ramię Nukeproof Scalp z dwa tysiące czternastego roku. Znajdziemy w nim RocksHoxa Boxera World Cup, kierownicę Spank Spike, hamulce Shimano Deore X T, starą jak i nową wersję, obręcze D T Swiss F R sześćset i opony klasycznie Miniony. Jak dla mnie bardzo fajny sprzęt, nie mam się do czego przyczepić, dlatego otrzymujesz dziewięć na dziesięć. Następny rower to trialówka od Suchego. Pozdrawiam cię, Suchy. Tutaj już wchodzimy na trochę inny grunt, niezbyt dobrze mi znany. Tutaj do oceny przydałby mi się Piotr Bielak, który w trialu siedzi od kilku lat, ale mi osobiście rower się bardzo podoba. Jest to Echo Basic na kołach dwadzieścia sześć cali. Z tego co się orientuję, jest to rower raczej seryjny, dlatego cały bike check będzie w opisie. Powiem tylko, że rama i widelec są aluminiowe, oponki to Maxxisy, a hamulce razem z tarczami to Avidy. Waga dziewięć przecinek osiemdziesiąt pięć kilograma. Wydaje mi się, że na trialówkę jest dość dobrą wagą. Rower taki kosztuje dwa tysiące siedemset złotych. Jeżeli chodzi o cenę, otrzymujesz ode mnie siedem i pół na dziesięć.
Kolejny rower jest od Cypriana. Jest nim Dartmoor Gamer z marcochem D J trójką o skoku stu milimetrów. Rower ma od końca wakacji dwa tysiące dziewiętnastego, jeszcze nic w nim nie zmieniał, jeździ nim po swoich lokalnych miejscowych hopach i spotach. Kiedy go kupował, dał za niego dwa tysiące sześćset złotych. Mimo że jest to seria, pokazuję wam go, bo sporo osób używa tej ramy do dirtu i jak na nowy rower nie są jakoś szczególnie drogi. Waga trzynaście i pół kilograma też jest według mnie w miarę ok. Wiadomo, że seryjne rowery nie są zawsze jakieś najlepsze, ale jako baza według mnie się nadaje. Ja zawsze lubiłem Dartmoory, w końcu sam jednego miałem, dlatego dostajesz siedem i pół na dziesięć. Ten rower natomiast to jeden z moich faworytów w dzisiejszym odcinku i jest to Mondraker Summum z dwa tysiące piętnastego roku. Damper, jaki w nim siedzi, to Fox R C cztery Kashimie. Amortyzator to Boxer z dwa tysiące siedemnastego, koła W T B, zarówno przód jak i tył, przerzutka Shimano Saint B R osiemset dwadzieścia, piasta z tyłu to Ho Pro Evo dwa, kierownica Answer, gripy od N S A, Holdfasty i blat Rentala. Każdy oczywiście może uważać inaczej, ale dla mnie ten rower jest bardzo fajny, jest idealny wręcz, dlatego otrzymujesz dziesięć na dziesięć. Tego roweru myślę, że nie muszę przedstawiać. Jest to Demo osiem od Kuby. Kuba mieszka w Irlandii i kupił tą demówkę za tysiąc euro. Jest to jego wymarzony rower oraz pierwszy full. Według mnie kupienie demówki za tysiąc euro to była okazja. Nie wiem, czy można dziś znaleźć za taką cenę Demo osiem z dwa tysiące piętnastego roku. Z przodu znajdziemy Suntoura Ruxa dwieście trzy milimetry skoku, natomiast z tyłu Foxa D H X R C cztery. Kolorki są świetne jak dla mnie. Myślę, że nie da się nie zauważyć tego roweru na ulicy. Ocena za to demo to osiem na dziesięć. I na koniec Adrian również ze swoją demówką, ale starszą, bo z dwa tysiące czternastego roku. Rower kosztował go całościowo ponad osiem i pół tysiąca złotych. Z przodu znajdziemy Foxa czterdzieści, a damper jest taki sam jak u mnie w specu, czyli Fox Van R. Obręcze są od N S A, siodło to Chroma, klamki Z, zaciski X T, napinacz Mozart Presto. Szkoda tylko, że nie wysłałeś więcej zdjęć. Ja bardzo lubię demówki i kiedyś jak się na jednej przejechałem, to byłem bardzo pozytywnie zaskoczony. Jeżeli chodzi o ocenę, otrzymujesz taką samą jak twój poprzednik, czyli osiem na dziesięć. To by było tyle na dziś. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli ty też chcesz, aby twój rower pojawił się w następnym odcinku, to w opisie jest instrukcja, gdzie wysyłać zdjęcia roweru. Trzymajcie się, yo!